Cześć, witam Was serdecznie. Póki jeszcze nie wyjechałam, przychodzę do Was z haulem, zanim mi się to wszystko rozwali po wszystkich kątach możliwych i już nigdy tego nie znajdę, więc pokażę Wam, co w ostatnim czasie nowego u mnie przybyło. Nie ma tego za dużo, myślę, że szybciutko się uwiniemy. Kilka rzeczy, których potrzebowałam, kilka rzeczy, których chciałam jeszcze sobie kupić, albo w ogóle sobie kupić, nie tylko jeszcze. Dobra, zaczynam od sklepu Urodomania. Bardzo fajne rzeczy. Często pytacie, gdzie jajeczko EOS kupiłam, właśnie tam. Bardzo pytacie często, gdzie ten fixer z Hean kupiłam, właśnie tam. Fajne ceny, fajny sklep, fajne rzeczy. Podlinkuję Wam na dole. Można tam też dostać pędzle i to jest bardzo fajna sprawa, pędzle zarówno Hakuro, jak i właśnie Real Techniques. Ja tutaj przed Wami mam swój pierwszy w życiu pędzel Real Techniques, bardzo chętnie wypróbuję, bo teraz będę miała już łatwiejszy dostęp. Ale stwierdziłam, robiłam zakupy i stwierdziłam, że brakuje mi pędzla do torebki. Nie mam takiego podstawowego, no a teraz będzie więcej trochę podróży, wybieram się też w podróż. Później jak się wrzuca pędzel do torebki, to to wszystko się niszczy, gdzieś puder po całej torebce się rozwala, w sensie niszczy się włosie pędzel, no a jak jest na przykład trochę brudny, no to już cała torebka z tego pudru jest, więc taki fajny pędzelek, który się tutaj zasuwa. W ten sposób się zakłada, no i wrzuca się do torebki, ta skówka nam tutaj nie spada i tylko wyciągamy i przypudrowywujemy twarz, więc myślę, że to jak najlepsze rozwiązanie jest. Będąc w kwestii podróżnej, również kupiłam bardzo podróżną rzecz, w końcu po wielu latach, bo swój Tangle Teezer mam już od kilku lat, zdecydowałam się na Tangle Teezera podróżnego. Całkiem przystępne ceny mają właśnie Tangle Teezery. Wydaje mi się w ogóle, że na tych polskich niektórych stronach, jak Urodomania, są tańsze niż stacjonarnie, na przykład w Bootsie. No a stwierdziłam, że teraz będę trochę podróżowała, tak jak już powiedziałam. To przyda mi się ten podróżny Tangle Teezer, bo zawsze z tym dużym mam problem, czy upchnąć go pod ciuchy, czy jak go schować, żeby nic nie naciskało za bardzo na włosie. No a tutaj mamy tę przykrywkę, albo wrzucamy do torebki na co dzień, chociaż ja tak nie noszę często szczotki na co dzień, ale może zacznę. No albo właśnie gdzieś do torby, do bagażu podręcznego, czy dużego. Nie musimy się już martwić, że nam się włosie powygina, bo to o te włosie głównie w Tangle Teezerze chodzi, więc trzeba o nie dbać. Kolejna rzecz z Urodomanii to skończył się mój obecny top coat. Już chyba, no nawet nie wiem, czy na raz zostało. Więc słyszałam bardzo dużo dobrego o tym z Sally Hansen.
Sally Dries Instantly Quick Dry Top Coat Fast Drying Nail Color Protection, czyli ma chronić nam kolor i przyspieszać wysychanie lakieru. I czytałam na wizażu dużo dobrego, więc się skusiłam na tą rzecz. Mam nadzieję, że będzie dobra, tak jak o niej wszyscy mówią. Kolejna rzecz jeszcze kosmetyczna z Urodomanii. Super jest to, że mają tam też Sleeka. I paletki, i pomadki, i tak dalej, i tak dalej. Mnie od dawien dawna kusiły róże ze Sleeka, więc w końcu postanowiłam też mieć swoją trójkę. O dziwo Sleek nie jest aż tak łatwo dostępny w Irlandii, bo Sleek jest dostępny w Super Farmie nie, tylko w Superdrugu, a nie w Bootsie, a w Irlandii Superdrug w Dublinie jest tylko w dwóch miejscach, z tego co mi wiadomo, więc to nie jest aż tak łatwo dostępne. No i nie będzie tam, gdzie ja będę mieszkała, nie będzie blisko mojego domu, więc to musiałaby być wyprawa. No i właśnie trójka róży ze Sleeka, o właśnie, zabrakło mi słowa. Przepiękne, intensywne, mocno napigmentowane kolory, takie niecodzienne, niespotykane. Ten jest po prostu najpiękniejszy, Pink Eyes, Pink... co to jest? Pink Perfiant i Pink Tint. Piękne, piękne kolory i właśnie bardzo intensywne. Więc jeżeli szukacie rzeczy ze Sleeka, to też tam na Urodomanii je znaleźć można. I już ostatnia rzecz do nowego domu. Pewnie podejrzewam, że w przyszłym miesiącu pojawi się jakiś home decor haul, ale pierwsza rzecz, którą już tutaj z Polski wiozę, więcej chyba nie będę wiozła do dekorowania, to jest przepiękny kominek z Yankee Candle. Ja uwielbiam Yankee Candle, oboje uwielbiamy Yankee Candle, ja uwielbiam białe rzeczy, więc przepiękny kominek tutaj ze zdobieniem, z taką paprocią zwisającą, to on właśnie się chyba nazywał jakoś tak paproć, czy coś w tym stylu. No i będzie sobie stał i woski będą do niego wrzucone i będą się paliły, więc tak już musiałam w Polsce sobie coś do nowego domu kupić. No i mam przepiękny kominek. I jeżeli właśnie chcecie, to na Urodomanii też są dostępne woski i te małe świeczki. Dobra, przechodzimy dalej do części dalszej. Kilka rzeczy, tak jak mówiłam, mam. Coś, co już pokazywałam kilka razy chyba, albo może właśnie nie. W holu chyba nigdy. Lakiery z Rimmela, lakiery 60-sekundowe, niby wysychają w 60 sekund, u mnie faktycznie one bardzo szybko schną, długo, długo się utrzymują. Dzisiaj mam na paznokciach ten biały, to są z kolekcji Rita Ora. Trochę są gęste i ciężko się je nakłada. Ja tutaj właśnie Wam pokazałam chyba takiego brzydkiego jednego palca, więc trzeba się trochę wysilić, żeby je nałożyć, ale ogólnie są zdecydowanie warte swojej ceny i na pewno warte uwagi, zwłaszcza też przez kolorystykę, bo jednak biały To jeden z tych najmodniejszych teraz kolorów. Dalej tu dzisiaj będzie miszmasz, jak ostatnio cały czas w moich filmikach. Chociaż nie, chwyciłam jeszcze po dwa kosmetyki. Pierwszy to szminka z MAC'a, którą już na pewno pokazywałam i której będzie jeszcze test. Relentlessly Red. Czemu ten kolor zawsze sprawia mi taki kłopot w wykończeniu Retro Matte, ale tak jak mówię, więcej poopowiadam jeszcze o niej w filmiku osobnym, w sensie z testem. Coś tam jeszcze się w tym teście pojawi. Dostałam ją w ramach akcji Back to MAC. Wypadłam już w ogóle z obiegu nagrywania, język mi się plącze. W akcji Back to MAC, czyli oddałam 6 pustych opakowań i za to wybrałam sobie szminkę. Kolejna rzecz to Scandaleyes, 24-godzinny eyeliner w żelu z Rimmela i też planuję zrobić tego test. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, mam nadzieję, że się sprawdzi, chociaż opinie wasze były mieszane, były mieszane. Rzecz do notowania, którą dostałam w ramach pożegnania od Iwonki, to już Wam pokazywałam w daily vlogu, to przepiśnik, to jest w ramach inspiracji, ona chyba go kupiła w matrasie, z tego co wiem. Przepiękna książka na przepisy, jeżeli lubicie gotować. Ja teraz mam zamiar być perfekcyjną panią domu, jak już nie mogę być perfekcyjną studentką. Przelicznik miar i wag i mamy tutaj podrozdziały, małe co nieco, zapisujemy sobie przepisy, sałatkowy ogród, o to będzie jedno z moich ulubionych, kraina zup, rosół wpiszemy, obfity posiłek, to będzie najbardziej zapełnione, słodkości i tak dalej, i tak dalej. Także piękna sprawa, zapisujemy liczbę osób, czas przygotowania, składniki. Także jeżeli pretendujecie do miana perfekcyjnej pani domu, to myślę, że taki przepiśnik warto mieć. Też wiele z Was pisało, że one są dostępne w Biedronce i ponoć gdzieś tam widziałyście, że za niedługo mają być, więc może warto tam zajrzeć. Jeszcze rzecz, nie wiem, czy powinnam ją jeszcze raz pokazywać, jeszcze raz o niej mówić, ale jeżeli byłoby dużo pytań o mój prezent, bo obroniłam się, mam zaraz urodziny i od mamy dostałam przepiękny, przepiękny prezent, złoty łańcuszek i na końcu serduszko z mniejszymi serduszkami w środku. Sama sobie ten prezent w sumie wybrałam. Mama zaproponowała, że to ma być takie coś, a ja wybrałam już jakby konkretne modele razem wspólnie, no bo takich prezentów nie wolno kupować bez porozumienia chyba. Albo może wolno, ale lepiej kupować z porozumieniem. <laughs> Takie mam wrażenie. I jeżeli by były pytania, ale ja też zawsze wypisuję, co mam na sobie, to jest z Apartu. Przepiękny, przepiękny prezent. Mamo, dziękuję Ci bardzo. A teraz przechodzimy już do ciuchów. Ciuchów dosłownie kilka. Pierwsza rzecz, którą mam na sobie, piękna dyskotekowa bluzka, bardzo mi się podoba, bo ja lubię czarny, taki lekko tutaj rozkloszowany fason, taki opadający, bardzo mi się podoba. Te cekiny też są tak ładnie zrobione. Właśnie lubię czarny i często kończę na samym czarnym, a myślę, że wprowadzenie takiego srebrnego, srebrno-złotego dodatku jest jak najbardziej ok. I bluzka jest z Sheinside i też jest taka milusia, mega fajna ta bawełna, taka dobra, dobra gatunkowo, jestem zadowolona. Podnoszę to, co mi tu spadło, a spadła mi sukienka czarna dla odmiany, mała czarna, ale taka bardziej, bardziej codzienna do latania. Tutaj taka, to jest taka szyfonowa sukienka. 3/4 rękaw ma i tutaj ma taki dół mniej prześwitujący, z kieszonkami, wkładamy ręce i całkiem fajnie to wygląda. Właśnie taka jest mieszana, taka jest pół, wiecie, ja lubię takie sukienki, które jak się wystylizuje, to można założyć na wieczór, a jak się ich <laughs> dobrze nie wystylizuje, to można w nich latać w dzień. Takie rzeczy są najlepsze. Kilka par shortów mi się zachciało, Ja wiem, że w Irlandii nie ma takiego typowego lata, ale ja sobie wymyśliłam, że ja tak będę chodzić w shortach. Tak czy siak, czy po domu, czy na ulicę i tylko gruba góra. Może nie w takich krótkich, te będą akurat po domu. Szukałam takich dresowych shortów i one też są z Sheinside. Takie proste, zwykłe, najzwyklejsze, z kieszonkami, fajnie wyglądają. Na mnie również tak średnio, nie będę Wam pokazywać, bo shorty są do użytku domowego, a nie YouTube'owego. Chociaż nie, czasem YouTube'owego też, a co tam. I druga rzecz to był komplet. To chyba było w bieliźnie, w sensie w piżamach, chyba w tym dziale to było, ale ja to wyszukałam. I stwierdziłam, że to całkiem się nadaje do noszenia na dzień. I faktycznie się nadaje. Niekoniecznie będę w tym spała. Może też niekoniecznie razem, bo to jest komplet, ale osobno jak najbardziej. Właśnie też takie szorciki, spodenki. Bardzo, bardzo mi się podoba taki melanżowy motyw, melanżowy materiał. Z kieszonkami są, także też wygodne, muszą u mnie mieć kieszenie. Takie ala dresowe i takie są najlepsze ala dresowe. I do tego była koszulka. Z przodu troszeczkę krótsza, z tyłu dłuższa, też w takim melanżowym motywie, z podwiniętym rękawem, więc też jest taka dresowa, luźna, takie są najlepsze i ma świetny napis: Goodbye, bad luck, good radiance, dobre radiacje, fluidy, wibracje, o, może tak coś takiego, nie wiem, coś dzisiaj szyję uszyć nie umiem. I ostatnia rzecz, która na pewno już mi się przyda w Irlandii, bo to jest fajna, taka ciepła bluza, ma pod spodem takiego przyjemnego misia. To jest bluza polskiej firmy Kokilok. Kokilok prowadzi Ala. Ala jest niesamowitą osobą, bardzo miłą osobą, serdeczną osobą I szyje właśnie takie bardzo fajne, dresowe rzeczy, ale nie tylko, łączy materiały. Bluza jest przepiękna, w białym kolorze z takimi azteckimi wzorami. Myślę, że to jest to, co najmodniejsze teraz, więc jeszcze chciałam mieć przed wyjazdem z Polski coś od Kokiloka, bo potem już polskie rzeczy ciężko zamawiać mi będzie, a bluza jest przepiękna. Także tyle w tym haulu. Siedzę po prostu, jakbyście zobaczyli bałagan wokół mnie, to jest nie do ogarnięcia. Jest po prostu no nieciekawie to, co się dzieje, a ja jeszcze postanowiłam wyciągnąć te kilka rzeczy i wam tutaj pokazać, że potem jak to wszystko <laughs> zgubię, już tego nie zbiorę tego razem wszystkiego do kupy. Więc korzystam z tej okazji. <clears throat> Jak widzicie, jestem taka strasznie chaotyczna, ale mam nadzieję, że te filmiki już niedługo, jeszcze jakoś 2 tygodnie i wrócą do normy. Ale ja wiem, że wy czasem lubicie, jak ja sobie tak pogadam, pogadam, pogadam. Dlatego mam nadzieję, że nie macie mi tego bardzo za złe. Do zobaczenia, pozdrawiam was serdecznie.